Okej, dojechaliśmy znowu na naszą posiadłość. Tak. E, pierwsze listy były w skrzynce dzisiaj. Niestety same rachunki.
<laughs> Tak to jest.
Ale ten, od jutra zaczynamy działać, od jutra zaczynamy e, trochę sprzątać, kontener zapełniać.
No, no tak jest.
Także skończyło się teraz
Zabawa,
biasio, bia, y, biesiadowanie, biesiadowanie i wygrzewanie w wodzie.
biesiadowanie, mo, miecze, mo, moczenie, moczenie się w wodzie teraz.
Tak? Teraz będzie robota. I teraz zobaczycie, jak wygląda życie.
Jak, znaczy wygląda życie, jak nie, jak wygląda, yy, wygląda zapełnianie kontenera.
Tak? Praca. <laughs> Zobaczycie, jak właśnie, jak, jak wygląda e, życie ludzi, którzy się przeprowadzili do starego domu i muszą to teraz tutaj posprzątać, porobić, ponaprawiać.
Na razie jest on pusty.
Tak?
No, zabawa.
Tak.
Sprzątanie, ale to takie sprzątanie, nie takie jak w domu się sprząta, tylko to są generalne porządko.
No. No. Będzie ostro. Będzie ostro. Słuchajcie, e, robi się coraz zimniej.
No,
W tej chwili mamy na dworze już cztery stopnie tylko.
a dzisiaj będzie dwa, zapowiadają, stopnie.
W nocy ma być dwa, tak jest. Także e, jutro trzeba będzie się szybciej ruszać, żeby nie zmarznąć.
Także a przede wszystkim ja będę musiała szybciej się ruszyć, że muszę swoje kwiatuszki rozładować, żeby mi nie zmarzły.
O, kwiatuszki trzeba schować, no. No, tak jest, tak jest.
Nie zmarzły w nocy.
Ale jakoś damy radę.
Mhm.
Jakoś damy radę i na pewno z waszą pomocą tak samo. Waszą mentalną pomocą, tak?
Mhm.
Będziecie, be, duchowo będziecie nas wspierać.
Duchowo nas to wspierać, wspierać
Oglądajcie nasze filmiki, subskrybujcie. Kto nie jeszcze nie subskrybuje, to naciskajcie tam e, subskrybuję i komentujcie, ile się da, żeby nas trochę e, podbudować, tak? Bo może przyjść kryzys, słuchajcie, <laughs> może kryzys tu przyjść.
do działania.
Cześć kochani, jestem u góry w naszym domu. Już trochę tutaj, no chyba ze cztery worki już wyniosłem, ale przypomniało mi się, że muszę wam pokazać, tak? Patrzcie to. Już przypominam, że już wyniosłem jakieś stare ciuchy, pościele, coś tam, jakieś pudełka, nie wiadomo co tam jest. Dobra, ja się biorę do roboty, a później wam pokażę, jak już będzie wyniesione. Pua, kontener stoi. Eee.
Uff, tragedia. Jak ktoś tak może zasyfić dom? Zobaczcie, ile tego syfu tu jest. Ale co jeszcze wyciągłem, słuchajcie. Wyciągłem, zobaczcie. Całkiem nowiusieńką. E, gniazdka takie, tak? To jest nowe. To trzeba odstawić gdzieś na bok. Tak? Ha. To to jest świeże i jeszcze zapakowane. Ale zobaczcie, coś tam jeszcze. Jakiś odtwarzacz. Ale ile tych, tych pościeli tu jest, ręczniki, e, ubrania. Ja cię kręcę. Zobaczcie jeszcze. Koszula. Oryginalnie zapakowana. W jakiejś torbie, tak? Oczywiście, oczywiście do wyrzucenia. Tak? O, Bettwäsche, czyli pościel. Oryginalnie zapakowana. Co to jest? Znowu. Słuchajcie, bym się nie zdziwił, jak to... Ue! Co to tu jest? Kassettenbox. Czyli kasety. Ja cię kręcę. Słuchajcie, to pójdzie na eBay. <laughs> Żartuję, ale zobaczymy. Zobaczymy. Są sprawy czasami ze starej epoki. Tak? Ja tu tak grzebię w tym, ale obrzydza mnie to. Okej, do kolekcji, do kolekcji mamy jeszcze, zobaczcie, D V D. Całkiem niezły, Philips, marka Philips. Zapakowany oryginalnie. Na pewno używany, ale zobaczymy. W tym syfie, słuchajcie. Tu się obawiam, żebym... O, o, ludzie, ludzie, zobaczcie. Zobaczcie, co tu jest. Zobaczcie, co tu jest. Ach. No tego to się nie spodziewałem. Śrutuwa. Ciekawe, czy działa. O kurde. Ciekawe, co jeszcze. Co mnie tu jeszcze czeka. Co mnie tu jeszcze czeka? Jakiś pasek. Jakiś sweterek. Jeżeli ktoś ma na coś ochotę, to zgłaszać się szybciutko, dopóki tego nie wyrzucę. Dopóki tego nie wyrzucę.
Bo jak będzie, będzie w kontenerze, to już po ptokach. No na razie jakiś kabel. Czekajcie, jakiś kabel. Od, od jakiejś ładowarki. A, co tu jeszcze może być? Tu jeszcze jakiś gerecik. Jakiś gerecik. Co to jest? To jest chyba jakaś pompka insulinowa albo coś takiego, co? Stop. Albo e, ten, no, do, do masażu elektrycznego, tak? Może być. Zaczęło się demolowanie.
To są, tu są tak.
Pokaż. Pokaż aparaty tego, lornetki,
A tu jest jakiś aparat, tu jest jakaś giwera,
lutownica,
lutownica. Nawet tutaj znaleźliśmy jakieś e, e, srebrne, srebrne moneta, jakieś rzeczy, coś tam.
srebrna moneta.
Odznaka szeryfa jakaś, jakaś łyżka. Um, nie wiem, co to jest. Tu jeszcze jest jakiś
Oglądaliście film Skarb?
<laughs> Terminator w masce.
To jest coś podobnego. Słuchajcie, znaleźliśmy, znaleźliśmy e, przejście.
Przejście w dziurę, zobaczcie, taką dziurę wyrobia, wyrąbaliśmy.
Słuchajcie. Patrzcie, sianka my znaleźli pełno.
Ślankę, patrzcie, mamy, y, mamy eko, bio, sypialnię tam.
Ula chce tu mieć sypialnię. Miała być garderoba, będzie sypialnia. Dobra, ja tam wchodzę. Dobra, dobra.
Pogrzeb w tym sianie, za tym, czy coś tam nie ma.
Zobaczymy, czekajcie, ja włączę lampę. Zobaczcie. Jest sianko.
Tam jakaś dziura jest, nie? Czy to to?
Nie ma dziury, nigdzie nie ma dziury.
Tam, tam na dole.
Nie, nie, to jest...
Może szczury po...
Dach jest, słuchajcie, dach jest ok. Belki, co, co mi się podoba, są suchutkie, eleganckie.
Myślę, że to jest... No teraz wejdź na górę.
Tak? Tam wprawdzie w rogu, tam, o, tam pokażę wam, tam w rogu Są dachówki zepsute, ale to się naprawi. Tu mam, tu ma, leżą dodatkowe, zapasowe dachówki.
Leżą?
Widać, że dach jest zdrowy. Cieszę się bardzo. Słuchajcie, drabinka metalowa, także jest bezpieczna.
No, chyba że się zardzewiała.
Nie, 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 jest super. Idziemy na strych, ale tam jest widać dziura w dachu. Tam jest dziura w dachu. To trzeba będzie zakryć. Ale
A co tam jest na, na, jako, jako sufit?
sufit jest, no jest ładny, no kurczę, jest, no jest syf, ale, ale no jak, jak, jak w takim domu, no nie ma się co dziwić. Tam jest, tam jest, a nie, to jest okienko. To nie jest dziura w dachu, to jest okienko, widzę, jest za, zakryte. No tak, bo by było mokre, to by się lało. Jest dach zakryty. Jedynie co się może lać, to tam, u góry. Ale to jest do naprawy, to jest podłożyć dachówkę i, i będzie dobrze.
Zobacz na tutaj.
Ale wiesz co, e, widzę, że nie ten, nie będziemy robić do samej szpicy, wiesz?
Czemu?
No bo są poprzeczne belki te.
No i co szkodzi?
Chyba że je odkryć
Odkryć i pomalować.
i pomalować fajnie, bo one są eleganckie.
No.
Wiesz?
No.
Tak.
Się pomaluje.
No jest zdrowiutkie wszystko.
Zobacz, jak tam grubo tego siana.
Bo my będziemy musieli później, wiesz, e, te podłogi jeszcze podkrywać. Górę możemy rozwalać. Ściany na dole.
Zobacz, jak tu grubo tego siana jest.
No już, już, już.
<laughs> Coś to to chyba.
Jest dużo. No jest dużo na pewno, bo czuję, jak miękko jest, wiesz? To jest słoma. Słoma ze ścianem powiązana.
No ja pierdzieka.
Nie no to nie wiem, czy to nie trzeba będzie richtig, kurczę, wywozić ileś tam razy.
<laughs> Tu postawimy szafę i będziemy przez szafę przełazić. <laughs> Dobra, Piotruś, Piotruś wylazł.
Ale jest dobrze. Uuu. Słuchajcie, podoba mi się. Ten e, dach, konstrukcja dachu jest pierwsze co, <coughs> pierwsze co to robimy tak. Idziemy na kawę.
Mhm, dobra.
No. Idziemy na kawkę i... Ale mój telefon uświniony jak nie wiem, kurde.
Zdejmij rękawiczki sobie weź. <laughs>
No. <laughs> Daj, daj, daj.
Macie.
Teraz ty coś powiedz, ty.
Co ja mam powiedzieć? <laughs> Co ja mam powiedzieć? Że mam dziurę w ścianie. <laughs> Mam dziurę w ścianie ze sianem. Czasem siano.
A tam dziura w ścianie. Zobaczcie, jaki mamy ładny widok z, z okna na, na tym, na pierwszym piętrze. Zobaczcie.
No, na bałagan.
Rybki nasze widać. Witajcie, kochani, następny dzień i dalej robota. Tym razem wzięliśmy się za sprzątanie piwnicy, bo w piwnicy też było pełno e, śmieci, starych mebli jeszcze. Rozwalam to w piwnicy i wynoszę do kontenera. Zobaczcie. Nie to starych gazet, które miały być kiedyś rozniesione. Z dziesięć worów takich chyba e, wyniosłem już z tego pomieszczenia. O, zobaczcie, tu jest puściutko. Wszystko wyczyszczone. A to było fol. Tak, dotąd tu było wszystko fol. Pełno e, śmieci. Stare ciuchy, jakieś kołdry, e, okładziny z podłóg, tak? Zobaczcie, co tu się jeszcze... Muszę maskę założyć, bo widzę, widzę w kamerze, że tu się kotłuje kurz. Na pewno z grzybami jakimiś. Stare, zobaczcie, stare jakieś meble. Wszystko rozwalam e, nakryciem. Ale znalazłem coś takiego, słuchajcie. Coś takiego, nie wiem co to jest. Zobaczcie, co to może być. Pompka taka jakaś. O, nie wiem, może, może z dalsza, może położę to tutaj. O, na tym. Zobaczcie, co to może być. Nie wiem. Ciekawe, do czego to, do czego to mogło być. Ale gdyby ktoś chciał, to chętnie wyślę. Tak? Darmocha. Darmocha. Także tu ten, tu zobaczcie, mam pomieszczenie woda, gaz i główne bezpieczniki z prądu. To będzie wszystko tutaj robione. Tu jest boiler, piec gazowy, jakaś kuchenka stoi, ale to, to będzie wszystko usunięte. Nowe rury będą robione. Wszystko i cała instalacja będzie nowa robiona. Tu jakaś szafa stoi, też pójdzie zaraz do kontenera, do wyrzucenia. I tu jest jeszcze jedno pomieszczenie. Wygląda całkiem, całkiem nieźle. Tu też widzę e, studzienka jakaś. Trochę chyba wybiło.
Pająki powysychane na, na, na tych, na pajęczynach. Drzwi z szafy. Tak, rurki do kaloryferów. Tu jest rura <coughs> do kanalizacji, coś, coś, coś dusi, ale nie ma się zdziwić, bo, bo tu na pewno wszystko się kotuje. Chociaż w tym pomieszczeniu widzę w kamerze dość czysto. A Ula tam szaleje u góry. Słyszę, jak po ścianie bije, ostukuje tynk na pewno. No a ja muszę się zająć tutaj tą piwnicą. Na razie. Zobaczcie, tu się pranie się robi. Idziemy do góry zobaczyć, co, co robi nasza pani. Co Ula tam porabia? Ula lubi demolkę. To ze wczoraj zostało. A tutaj Ula.
Ja. Niemiecki mur.
Co pani robi?
Demolkę.
Tylko musisz pomyśleć o tym, że my tu chcemy drzwi zrobić, nie?
Co?
Drzwi.
Do, do drzwi to jeszcze daleko.
No ale to mniej więcej w tym miejscu będą drzwi, nie? No, zrób sobie ile możesz,
Słuchajcie.
ile możesz wyrąbać.
Ja wiem, ile mogę wyrąbać, bo tu będzie ściana tu. Równo z tym szczytem, tu cały czas.
No. Z tym, że e, zanim drzwi się zamontuje, trzeba zrobić ten szturc.
No. No ja wiem.
No. Żeby nam na łeb nic nie zleciało.
To nie jest leci, to tylko chcę większą dziurę zrobić, żeby tam wyjść i posprzątać.
No. Dobrze, dobrze, proszę pani. Na razie robi pani
Demolkę.
demolkę. Światło sobie zaświeci.
No.
Jaka lampa śliczna. Tu mamy podłączenie do komina. Zakryte doniczką. Świetnie. Tak, tak. No. A tam mieszkamy na razie.